Kłóciłaś się kiedyś z Panem Bogiem? O, człowiek jak czegoś chce, to cała energia w to wchodzi, cała siła, cała potęga. Czy kłóciłeś się kiedyś z Panem Bogiem? Myśmy sobie dali wmówić, że przed Panem Bogiem to trzeba zawsze ładnie i pięknie. Tfu, tfu, grzyweczkę poprawiamy. Wszystko Tobie oddać pragnę i dla Ciebie tylko żyć. Na litość boską. Kto z was wszystko chce oddać Panu Bogu? Jan Paweł II, to znałem takiego. Matka Teresa z Kalkuty. Ona wszystko mu oddała. Natomiast ja jak tą pieśń śpiewam, to tak wszystko robię. Pokłóciłeś się. A Panie Boże, ja Ci właśnie nie mogę wszystkiego oddać. Proszę zwrócić uwagę, Jeremiasz, to jest dla księży niesamowity fragment. Jeremiasz, bodajże 8 rozdział. Przychodzi Jeremiasz, wielki prorok Izraela, i mówi do Pana Boga: mam Cię dość. Dość mam Ciebie i tej Twojej pracy i tego Twojego prorokowania, bo co mi ciągle każesz mówić, to muszę ludzi straszyć, muszę ludziom zapowiadać zagładę. O Panie Boże, koniec! Koniec, Panie Boże! I co mówi Pismo Święte? Czy Bóg się obraził, skrzyczał go? Jak wygarnął Panu Bogu, to jego serce zaczął trawić ogień. Czułeś kiedyś ogień religijny w życiu? Wielu z was powie, nie, bo żeś jeszcze nigdy Panu Bogu nie wygarnął. Panie Boże, pogadajmy chwilę. Dlaczego mój ojciec pije? Był kiedyś ministrantem, słyszałem. Chodzimy całą rodziną do kościoła. Dlaczego tak się stało? On się starał, widziałem. Dlaczego mu nie wyszło? Myśmy z mamą się modlili, chodziłyśmy na pielgrzymki. Dlaczego tak się stało? Panie Boże, dlaczego ta moja uroda jest taka? No, trudno mi jest. Inni chodzą. Dlaczego się ciągle wszystkiego boję? Co się stało? Odkąd pamiętam się bałam. Panie Boże, dlaczego? Czy tak musiało być? Jesteś Bogiem Wszechmogącym, jesteś miłosierny. Ja naprawdę cierpię. Panie Boże, powiedz mi o tym. Bóg mówi, no nareszcie. No nareszcie. Pamiętacie, kogo Bóg lubił? Mojżesz, Bóg mówi do Mojżesza, pójdziesz do Faraona. Mojżesz mówi, nie pójdę. A pójdziesz, a nie pójdę. I Bóg mówi, nareszcie jest z kim pogadać. No, ktoś mnie tu poważnie traktuje. Tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś jest święty. Pan Bóg mówi, pokłócilibyście się ze mną, coś by się działo. Pan Bóg pragnie twojego serca. Jeszcze raz ci mówię, a w sercu są burze, dramaty, bitwy, fronty się przesuwają. I Pan Bóg o tym wie. I Pan Bóg o tym wie. Pamiętam kiedyś taki film, że chłopak chciał zapisać się na boks. Był bardzo słaby. I właśnie chciał trochę się poboksować. I przyszedł i tymi łapkami machał. Trener mówi, zdejmij te rękawice, z ciebie nic nie będzie. Idź stąd, idź stąd, synku. I trener zaczął tego chłopca popychać. Idź stąd, idź, rób piaski, babki w piasku, idź do domciu, idź się pobaw lalkami. I tak go popycha. Ten chłopak taki odpychany, no co, no co, no idź stąd, z ciebie nie będzie boksera. I ten chłopak jak wyprowadził prostą na trenera. A trener mówi, no nareszcie, synku, idź do szatni, przebieraj się, zaczynamy pierwszy trening.
Pan Bóg cię popycha. No co, no co? Widzisz, jak ci nie idzie? No on chce cię sprowokować, albo czymś pociągnąć, pokaże ci kwiaty, piękny śnieg, albo cię zdenerwuje, bo mu chodzi na twoje serce. Pamiętajcie tą historię, kiedy król miał dwie żony, jedną brzydką i grubą, a drugą piękną i śliczną. Kiedy przychodziła brzydka żona i mówiła, królu, daj mi na suknię, to król mówi, masz, kup se dwie. A kiedy przychodziła piękna żona do króla i mówiła, daj mi na suknię, a może ci dam, a może ci nie dam, siadaj, pogadamy. Wiesz, dlaczego Pan Bóg chce z tobą długo rozmawiać? Prowokuje cię, nie daje ci pewnych rzeczy, daje inaczej, bo chce z tobą pogadać. Pan Bóg nie chce ci mówić, o co prosisz, o zdany egzamin masz i spływaj. Od razu ci dam całą sesję, żebyś mi tu nie wracała. Chce Pan Bóg z tobą rozmawiać, prowokuje cię do sporu i do kłótni, wybuchnij kiedyś przed nim. Boję się, lękam się. Panie, ktoś mnie tu strasznie ocyganił z tą religijnością. Pamiętam, kiedy jeden z księży mi opowiadał we wrocławskiej katedrze, poszedł sobie do kościoła, wziął klucze od proboszcza, wszedł przez zakrystię, zamknął się, usiadł w ławce tak, że go nie było widać, tak sobie usiadł na piętach, modlił się i nagle drzwi się otwierają, wchodzi siostra zakonna, też przez zakrystię, weszła do kościoła, nie wiedziała, że ktoś jest, nie widziała tego księdza. I on ją obserwuje, po co ona to przyszła. Ona poszła przez krucyfiks, stanęła i naprzeciwko Pana Jezusa i mówi, ty Żydzie, żeby mi do rana sprawa była załatwiona. Taki wstyd przed całym klasztorem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Przyklęknęła i poszła. Powiedziałeś kiedyś Panu Jezusowi, Żydziątko kochane, Żydziątko, no nie tak miało być, no coś ty mi zrobił, no. Pan Bóg na to czeka. Formułki. Wiecie, czego nie lubię na święta? Dostaję list, życzenia, koperta, już widzę od kogoś, od znajomego, od siostry zakonnej. Otwieram, wydrukowane. Wszystkiego dobrego i nowego roku życzy i tutaj tylko długopisem. Wypchaj się z taką kartką. Wypchaj się z taką kartką drukowaną. Wy też nie lubicie tych kartek. Ojej, mógłby coś napisać, no, że buty kupił, no, że skarpetkę ma dziurawą. No coś by napisał od siebie. To się tylko podpisał pod drukowanym. Czy my się nie podpisujemy pod drukowanym do Pana Boga?